A to, to czekaj, ja, ja jeszcze do jednego widza zadzwonię, co wam tam za granicę chciał was wysłać. Może on odbierze.
Dawaj incognito nagrywać.
No to nagrywaj, Krzysiek Incognito.
Co?
Nagrywaj.
Nie, to pytaj dla mnie. Nie.
Mm, za, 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 zaraz, ja właśnie chcę...
E.
Czekaj, bo tu... Żeby już ten, wszystko to pokręcić, co wszyscy chcą, żeby... Oj nie, to nie tak. Tu się dzwoni do niego. Może odbierze tym razem.
E.
O, cały ten program partnerski, bo to jak jest, masz ustawione całe te, to wtedy y, po prostu oni sprawdzają.
Oj. Tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
No dawaj, dawaj.
Dzwonię, poczekaj. Zobaczymy, czy odbierze.
Ale... <clears throat> Ty, jak on ma, <clears throat> ma na imię ten Andruszkiewicz?
Adam.
Adam, tak?
Adam. Hmm?
Ale mały.
Mały?
Mały.
Niski znaczy się.
No niskie.
Niski.
Tak o.
No to Napoleon też nie był wysoki podobno. No więc wiesz. Niski wzrostem, ale może wielki duchem. Jak ministrem został.
On ministrem?
Tak?
A jaki minister?
Ja zaraz poszukam, czego on jest ministrem właśnie.
Zobacz, zobacz.
Już patrzę. Czego on jest ministrem właśnie? Yy, a... Adam An... Andruszkiewicz. Poseł, poseł Adam Andruszkiewicz. Adam Andruszkiewicz. Adam Andruszkiewicz, polski polityk. W latach dwa tysiące piętnastym szesnastym prezes Młodzieży Wszechpolski, poseł na Sejm. W latach dwa tysiące dwudziestym sekretarz stanu w Ministerstwie Cyfryzacji. Od dwa tysiące dwudziestego roku sekretarz stanu w K P R M.
To ministrem nie był.
Nie, to sekretarz stanu to jest minister chyba właśnie. Czekaj, przeczytam ci całość.
Nie. Podsekretarz to jest podsekretarz.
W Ministerstwie Cyfryzacji.
To nie jest minister. Ale nie był minister.
Yy, urodzony w Grajewie trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. A, był wiceminister cyfryzacji.
To wiceministrem był.
Był wiceministrem. A teraz jest sekretarzem stanu w komitecie P R M? Co to znaczy? To znaczy Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. O. Teraz jest sekretarzem, a był wiceministrem. Od cyfryzacji. Ja pamiętam, bo on obiecał, że zwalczy cały hejt na Facebooku i na YouTubie. I że będzie można pisać, że nie będzie blokować tych prawicowych poglądów.
No to trochę mu nie wyszło.
Właśnie dużo, dużo jest takich, wypisują do YouTube całe te głupoty, całe te, bo oni zazdroszczą, że ktoś dobre y, filmy nagrywa, ma po prostu dużo widzów, oni się głupią i oni to wszystko po złości robią.
Mhm. Mhm. Po złości, tak. No zgłaszałem na przykład, Wojtek, twoje filmy, żebyś ty nie zarabiał, żebyś ty przestał nagrywać filmy, żebyś nie miał tylu widzów i tak dalej.
Tak. A ja już teraz się schytrzyłem, to teraz będzie nie publiczny. A YouTube'a sprawdzi ręcznie i sama pokaże, że po prostu jest sprawdzony, jest wszystko ok i wtedy sobie będę mógł sobie nacisnąć i pójść na mój kanał.
Mhm.
I teraz tak będę robił.
No.
To fachowiec jestem, nie?
No tak, no. Widzicie?
No dawaj.
Są trudności, Wojtek sobie z nimi próbuje radzić jakoś.
Rafał. Rafał.
Tak. No.
Dawaj.
No, yy, to czek, czytam jeszcze o tym Adamie Andruszkiewiczu. Yy, że był oskarżony, że podpisy miał fałszywe, jak startował do Sejmu.
Za co?
Podpisy miał fałszywe. Że część podpisów poparcia w wyborach została sfałszowana. Nie został jednak przesłuchany. Pozwał stację T V N, zarzucając jej kłamstwo.
Poseł jakiej partii?
Yy, w jakiej on jest partii? Poczekaj.
Co?
Teraz jest Prawa i Sprawiedliwości.
No, a to dzisiaj o, powrzucałem dzisiaj po pięć tysięcy,
Tak. No.
po siedem, po pięć tysięcy, po cztery tysiące
Mhm.
ludzi oglądają, ale oni po prostu nie mam reklam, to przyjdzie ten czas, że powrzucą i to będę zarabiał jeszcze większe pieniądze.
Tak.
Trzeba schytrzyć się.
Trzeba się schytrzyć, to prawda, Wojtek. Można się narobić i nic nie zarobić, jak mówi powiedzenie, wiesz.
Ale to oni mi nic nie zrobią. Mogą mnie ogółem pocałować w dupę.
No w sumie to chyba tylko to.
Trzeba, a trzeba się znać najpierw.
Wojtek, nie mogą, nie mogą, bo ty się z nimi nie spotkasz nawet, więc cię nie mogą nawet pocałować.
Ja wiem. Ale to tylko to powiedziałem tak słownie.
Halo? A ktoś do mnie dzwonił z tego numeru? A dobra, dobra, już wszystko rozumiem. Dobra, pozdro, nara.
O, krótki film właśnie. Dwie minuty.
Co, do mnie?
Nie, to ja już sprawdzam tu numery.
Dwie, dwie minuty ponad.
Co?
Dobrze, dobrze, już. Czekaj, to, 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 dobrze, dobrze. Do... A, no właśnie, już ja wiem. Muszę zapisać sobie numer do człowieka. Dobra, i jeszcze ktoś do mnie dzwonił. Spróbujemy jeszcze do tego zadzwonić.
Może masz do mnie?
Tak, ja, ja tobie film pokażę zaraz taki, wiesz, Krzychu.
A jaki?
Co wczoraj właśnie, co Wojtek mówił. Jak poszedłem na tę demonstrację, tak, antyaborcyjną.
Z tobą?
I zobaczymy, co ty powiesz o ten, na ten temat. Dobra, ten nie odbiera. To zaraz pokażę ci film. Dobra, to będzie.